Przywołaliście mnie, więc wypowiedzcie życzenie.
A może zażyczymy sobie miliona sypukcji?
A może nowy drapak dla Kiziora?
O, to może zróbmy tak, żeby Kizior był najseksowniejszą istotą na świecie.
Zaraz po Shreku.
Wasze życzenie jest dla mnie rozkazem.
Wśród potworów, które wymieniliśmy w ankiecie, smoki zdecydowanie wygrały. Z powodu pewnych zawiłości i niedopatrzeń odcinek się dość mocno opóźnił, ale w końcu pojawia się na kanale. Dzisiaj chcemy Wam opowiedzieć o 6 smokach z naszego dzieciństwa. Ciekawi nas bardzo, czy również i dla Was były one ważne.
Choć jeszcze mały z ciebie smok i drogi masz przed sobą szmat.
Główny bohater niemiecko-australijskiego serialu animowanego dla dzieci o tej samej nazwie. Tabaluga jest młodym zielonym smokiem, który wraz z przyjaciółmi zamieszkuje rajską dolinę. Jest także synem prastarego Tyriona, niegdyś rządzącego krajem, który poległ w walce z Arktosem. Tabaluga musi bronić rajskiej doliny przed sąsiadującą Lodolandią i jej władcą. Choć na czas drugiego sezonu pojawia się kolejny wróg, czyli pustynny duch Hamsin. Poza serialem powstał również film Tabaluga i Leo, gdzie możemy się dowiedzieć, że świat głównych bohaterów leży jakby w innym wymiarze w stosunku do naszego ludzkiego świata. A, i wyszedł także film z 2018 roku, ale nic wam o nim nie powiem, bo nie widziałam i jakoś średnio mnie zachęca. Występuje w nim postać Lili, która jest crushem Tabalugi. W serialu wystąpiła jedynie w odcinku 23 sezonu pierwszego, gdzie Arktos wrzeźbił ją z lodu. Niemcy są na tyle dumni ze swojego zielonego smoka, że w mieście Erfurt postawili na jego cześć pomnik.
Smok wawelski to postać z polskich legend, ale chodzi mi tu o jego interpretację w ujęciu Stanisława Pagaczewskiego, autora przygód Baltazara Gąbki. Pierwszy raz z tym uniwersum miałem okazję zapoznać się podczas emisji Wieczorynki. Wówczas dosyć często emitowano serial animowany Porwanie Baltazara Gąbki z 1969 roku, oparty właśnie na serii książek dla dzieci. Smok Wawelski był tam jednym z uczestników delegacji, który, wbrew temu co dzisiaj wiemy z legend, wcale nie stanowił zagrożenia dla grodu Kraka i wcale nie został uśmiercony przez Szewczyka Skubę. Aktualnie posiadam dwie książki z tego cyklu. Lubię sobie od czasu do czasu wrócić do tychże przygód, gdyż są całkiem zabawne i kreatywnie wymyślone. Mam też w planach walnąć sobie dziarę ze Smokiem Wawelskim.
Jest to jeden z podstawowych Pokemonów władający żywiołem ognia. Wydaje mi się, że po Pikachu jest też jednym z ulubionych stworków z tego uniwersum. Charmander przypomina małego dwunożnego smoka ze stale płonącym na czubku ogonem. Podobno mówi się, że Charmander umrze, jeśli ten płomień zgaśnie. Drugą ewolucją smoczego Pokemona jest Charmeleon, który bardzo przypomina Charmandera, ale stanowi jego podrasowaną wersję. Kolor z pomarańczowego staje się bardziej czerwony, posiada większy płomień i pazury. Ostatnią ewolucją jest Charizard, który jest pełnoprawnym smokiem, a na dodatek potrafi latać. Warto dodać, że był to piąty Pokémon Asha. W swojej ostatecznej wersji wykazywał dużą nieposłuszność w stosunku do trenera.
Zapewne na tym kanale siedzi całkiem pokaźne grono osób, które kiedyś oglądało anime Dragon Ball. To była jedna z tych produkcji puszczanych na RTL 7, o której rozmawiało się potem w szkole z kolegami. Choć oczywiście za sprawą takich, w cudzysłowie, autorytetów jak Superniania, próbowano wmówić, że Dragon Ball to szatan i zniszczenie. Shenron był smokiem, którego przyzwać można było po uzbieraniu 7 smoczych kul, porozrzucanych na całej ziemi. Przypominał on chińskiego smoka i potrafił spełniać życzenia. Kilka razy ulepszano jego wersję po to, aby spełniane przez niego życzenia mogły być potężniejsze. Na przykład mogły wskrzesić więcej niż jedną osobę. Jak zostało wspomniane, Shenrona przywołać można było na Ziemi, jednak na innych planetach występowały jego odpowiedniki. Natomiast tym najbardziej pierwotnym smokiem, od którego pochodziła cała reszta, był smok z planety Namek, Porunga. I ten przypominał bardziej dżina, aniżeli smoka.
Była to gra przeglądarkowa popularna jakoś w latach 2007-2011, choć nie podam tutaj dokładnego zakresu czasowego, ponieważ trudno jest znaleźć sprawdzone informacje na jej temat. Jakoś w tych latach grałam w smoki, jednak niestety większość mechanizmów pamiętam jak przez mgłę. Chodziło głównie o to, by zaopiekować się przydzielonym maluchem i to dosłownie, bo zaczynało się od jaja. Musieliśmy zaglądać do niego najlepiej codziennie. Smoki posiadały różne typy, nadawaliśmy im imię, płeć, posyłaliśmy je na wyprawy. Jeśli są tu osoby, które również grały w smoki, to dajcie znać i opiszcie swoje wspomnienia, bo niestety w mojej pamięci dużo się zatarło. Już od kilku lat można było znaleźć informacje o reaktywacji tego tytułu, ale niestety w roku 2020 twórca gry zmarł. Nadal jednak można znaleźć pewne niepotwierdzone zapowiedzi, na przykład na reaktywację z początkiem przyszłego roku. Byłoby fajnie, chętnie odświeżyłabym sobie smoki.
Ostatni smok w tym zestawieniu to Bowser, choć w praktyce nie jest on tak właściwie smokiem, a reprezentantem gatunku koopa. Podobnie zresztą jak występujące w grach o Mario istoty podobne do żółwi. Trudno jednak nie porównywać Bowsera do smoka, zważywszy na jego wygląd oraz umiejętność ziania ogniem. Poza potężną armią Bowser posiada niezdrową fascynację księżniczką Peach, a jego plany podboju świata w większości bazują na tej samej koncepcji. Zawsze mnie zastanawiało, dlaczego umieścił on przy moście topór, który może mu ten most dosłownie zrzucić spod nóg. No chyba że kryje się w tym jakaś głębsza filozofia, a ja po prostu tego nie pojmuję.
A więc tak właśnie prezentuje się nasza lista smoków. Napiszcie w komentarzu, jakie są wasze typy, a może któryś z wymienionych potworów znajduje się również i na waszej liście. Koniecznie dajcie znać.